Bo rynek jest pojemny. Jeżeli jesteście we Wrocławiu albo gdzieś w okolicy, to wpadajcie do nas! Jest super impreza, na pewno będzie jeszcze.
Mikołajki za 2 dni, ale my mamy dla was mnóstwo prezentów, kochani. Na tej scenie już za chwilę 10 gorących gwiazd, których piosenki najchętniej ściągacie z muzodajni. Zaczynamy?
Zaczynamy. Mamy także 10 netbooków do wygrania podczas występu każdego z artystów. Dlatego naprawdę bierzcie udział w naszej zabawie konkursowej. Wysyłajcie SMS-y o treści muza pod numer 7320. Wcześniej przez kilka dni był także jeszcze jeden dodatkowy konkurs na dodatkowego 11 netbooka i wygrał ten konkurs pan Tomasz Reszke z Warszawy. Gratulujemy!
Nie ma na co czekać, kochani.
Moich to gorący wiatr, wiem, że razem znów powitamy świt. Tak jak wtedy pierwszy raz. Gwiazd we włosach, ty i ja. Jeszcze jeden raz spotkać ciebie, jeszcze jeden raz to niech stanie czas i krzyk, jak taki łączy nas. Jeszcze jeden raz prawda pusta, jeszcze jeden raz nie zapłoną usta, jak tamten dzień i noc, co nam zabrała sen.
Jeszcze jeden raz spotkać siebie, jeszcze jeden raz gorąc niebie, jak tamten dzień i noc, co nam zabrała sen.
Może kiedyś wrócisz tu, czas uczy rany. Ktoś otwiera cicho drzwi, karmi złudzeniami. Tanią miłość tajemnic. Mijają dni bez ciebie, cicho pośród czterech ścian. Nie przekrzyczy jej mój strach.
She's the one who I care about. She's worth it. She's got the key to my heart and soul. And I remember we'll be together.